Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wajserr, witam was już w siedemnastym odcinku zagramy w Mount and Blade Warband Nowa Ojczyzna, albo szesnasty, nie wiem, jestem sklerotykiem, tak więc nic nie pamiętam. E, dobrze, cóż, co w tym odcinku będziemy robić? No na pewno połazimy wokół tego miasta, bo tutaj się dużo dzieje. E, Nordowie gdzieś kampanię wojenną organizują, ale gdzie ona jest, nie mam pojęcia. Gdzieś chyba w tym kierunku. Nie wiem. Jak i również myślę, że jeszcze jedną sobie wioskę na pewno splądrujemy, ponieważ no troszeczkę pieniędzy nam ubywa i to dość sporo, tak więc no na pewno coś będziemy musieli splądrować małe co nieco. No i dobra.
Zwiadowcy donoszą, że wielka liczba żołnierzy wroga maszeruje ku nam.
No, no maszeruje ku nam, ale aha. Panie, czego ty nie bronisz zamku? Ojej, oni zaraz to
Zwiadowcy donoszą, że wielka liczba żołnierzy wroga maszeruje ku nam.
zajmą i zaraz jak wszyscy na mnie ruszą, to będzie nieciekawie. E, dobra. Podmarowie, proszę, idą nam na pomoc. Aż jeden oddział. Pięknie.
Zwiadowcy donoszą, że wielka liczba żołnierzy wroga maszeruje ku nam.
No teraz nie wiem, czy e, w takim razie jest sens... Aha, to chyba trule. Nie wiem, czy jest sens plądrować tą wioskę, bo zaraz jak oni się na mnie rzucą, to będzie nieciekawie. O, riwaczek zajęli.
Zwiadowcy donoszą, że wielka liczba żołnierzy wroga maszeruje ku nam.
Pięknie. Um. No dobra. Dobra, dobra. No to idziemy do riwaczek i w riwaczek sprzedamy kilka naszych przedmiotów, żebyśmy chociaż troszeczkę się wzbogacili.
Zwiadowcy donoszą, że wielka liczba żołnierzy wroga maszeruje ku nam.
No i również, również, co będziemy robić jeszcze? No na pewno jakieś walki z właśnie wagierami, jak i również myślę, że jakieś zadanko się mogli wziąć od lorda. Tylko kurde, nie wiem, no zaraz zobaczymy, co tam się... Aha, to nasz pewnie. Jeju, mi się mylą w ogóle te kolory. Pamiętam, że w dwa, dwa odcinki temu pomyliłem mój oddział z wagierami, nawet im nie pomogłem. Goddammit. Ja to jestem udany. Ja. Nieważne. Dobra. A więc sprzedajmy te przedmioty. Wow. Tyle warte, że normalnie... Okej, no resztę zostawimy, bo to jest jedzenie, to... Jedzenie się raczej przyda. Dobra, no i teraz jest pytanie, czy sens jest plądrować wioskę wagierską, bo... Nie wiem, no zaraz jak ten cały oddział wyjdzie z... właśnie z Mostowoch, czy jak to tam? O.
Dobra, jest zgromadzenie. To jest okazja, żebyśmy poznali jakąś lady i żebyśmy mogli yy, no porozmawiać z nią, po prostu. Miłe, kulturalne spotkanie. O, ładnie. Miłe, kulturalne spotkanie. Yy, wcale mi na niczym nie zależy w tej grze, tylko po prostu porozmawiać, tak? Porozmawiać, powiedzmy wprost, porozmawiać. E, więc idziemy do Kuraw, zobaczymy, ile tam będzie lady. Jak będzie sporo, no to oczywiście... Ile masz ludzi? O, ho, ho. E, no to oczywiście... Zapomniałem, co miałem powiedzieć, coś chyba o lady. Jak będzie ich tam sporo, to na pewno z jakąś porozmawiamy. Dobra, pięknie go tutaj ominiemy. Bandyci nam pomogli tym razem. Odwdzięczę się im, zabijając ich. cztery dziewięć. Dobra, może jeszcze złapmy tych dezerterów. Why not? Okej. Dobra, trzeba ich wykończyć. Ostatnio w ogóle nie podam się jedna rzecz, ludziska. Dlaczego piszecie tak mało komentarzy pod filmami? No nie rozumiem was. No nie wiem. Że... Nie wiem. Ale ten koń dalej skacze i jest on... No to możemy teraz stwierdzić śmiało, że on ma A D H D, bo co walkę musi przynajmniej raz skoczyć. No dobra, no. Może lubi mieć A D H D. Sporo ma konnicy i walczymy w rzece, co nie jest fajne. Ja bądź razie jeden już konia stracił i zaraz właśnie straci życie. Dokładnie tak. Ej, no chodźcie tu. No ja bym chciał na górę wjechać, bo patrzcie, jak tutaj ta piechota właśnie nas będzie atakować ładnie, no bo oni tutaj mają... Nawet nie podjedziemy. Mają piękne pole do strzału z górki, jak widać właśnie ci łucznicy to robią. Ostrzeliwują nas w niefajny sposób. Kolejni, chodź tu. No, koń troszeczkę oberwał. Dobra, idę na tą piechotę. Przynajmniej na resztki piechoty. Przynajmniej tu jest doświadczenie dla mnie. Dziękuję. Chodź tu. Dobra, padł. Nice. Czy ktoś jeszcze został? Ktoś tutaj ucieka. Chyba się chce sobie popływać. No dobra. Skoro tak, to niech się bawi. Pięciu wrogów zostało, no to jeszcze jest sporo. Ale dobra. Ja sobie zejdę tutaj zaraz z konika, o. Dobrze, a teraz let's play, zagrajmy w Minecraft. No jak na samym początku na pewno musimy sobie troszeczkę drewna porąbać, jest to bardzo ważna rzecz. Ej.
Ej! O, Steve mi się zaczął. Jest to ważna rzecz, że się musieli porąbać drzewo, bo drzewo jest tutaj bardzo ważnym surowcem mineralnym, bo dzięki niemu możemy robić pochodnie, domy budować. Dobra, drzewa troszeczkę zebraliśmy. Teraz jest dobry powód, żebyśmy mogli sobie kamienia troszeczkę nakopać. Kamień nam się przyda głównie do, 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 do robienia kamiennych kilofów i, i nawet łopat. No i też, co najważniejsze, do tworzenia miecza kamiennego. Dobrze, teraz o, widzimy tutaj krowę w kształcie konia. Dzięki niej wypadnie jedzenie i głód sobie uzupełnimy, więc zabijmy tą krowę. O, mamy zabitą krowę. O, dwa pork chopy mi wypadły. E, e, e. Dobrze, to by było na tyle. Zagrajmy w Minecraft. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie. Cześć. Tak, to był odcineczek Minecrafta typowego. A dobra, nie, nie chcę nikogo obrażać. Wow, ale patrzcie bliska. Patrzcie, tu mamy całkiem interesujące nas przedmioty, więc na pewno je zbierzemy. Jak najbardziej, są dość warte, więc tak, opłaca się atakować tutaj dezerterów, bo naprawdę dezerterzy w tym modzie zostały, zostali dość porządnie wzmocnieni, e, zarówno jak i pod względem zbroi, siły ataku, mieczy i tak dalej. E, i mają wiele bardziej wartościowe przedmioty. Moje sprawności spadły na niski poziom. No to jest niezadowalające. E, ale idziemy do Kuraw, bo musimy lady jakąś spotkać. Może na, na zgromadzeniu będzie chciała z nami porozmawiać jakaś. No i mam taką szczerą nadzieję. Ale czy w ogóle ktoś tutaj jest? Zaraz się przekonamy. Nie ma nikogo. Dlaczego? Ale jest turniej. Ale ja chcę lady. No nie ma tu lady, no. No ja mówię, że ci Nordowie pogwałcili wszystkich. No patrzcie, no kurde. Dlaczego nie ma tu? O, skrzyneczka. Nie. No nie ma ich. No ja, ja nie wiem, naprawdę ja nie mam pojęcia, co oni robią z tymi lady, ale... No nie ma ich. Nie ma. Może za buł... Nie, no nie ma ani za bułkami, ani pod stołami, ani w beczce tych lady. No ja nie wiem, nie wiem, poddaję się. Naprawdę, poddaję się. Idę stąd. Jestem zniesmaczony tym faktem. O, może teraz przy, przyprowadzi jakąś lady. Halo? Masz jakąś siostrę, dziewczynę, cokolwiek? Chyba nie masz. No to jest mało zadowalające, więc idę stąd. Dobrze, no. Uczta widzę, że udana, aż jedna osoba przybyła. Brawo ci, królu. Eee... Aha, właśnie, kurde. Mam przedmioty. To moglibyśmy je sprzedać. Tak. Więc idziemy na rynek, handlarz. Dobra, niech to będzie bronią. No i proszę, no tutaj się na pewno wzbogacimy. Jak widać zresztą.
tysiąc pięćset, tysiąc sześćset. Skrzynkę z lekarstwami, no na pewno sobie zostawimy, bo to daje dość sporo morali. Chociaż jest dużo warte. Nie, sprzedajmy. Mam dużo jedzenia, pieniądze mi się przydadzą na pewno. Dobra. Czekajcie, tutaj jeszcze ktoś szedł. E, dobra. Jest król, który ma pięćset sześćdziesiąt ludzi, więc może on przyprowadził jakąś niewiastę. Chyba nie ma niewiasty. No, no nie, no naprawdę, ja mam chyba rację. Oni je gwałcą i palą na, na krzyżach. No innego wytłumaczenia nie widzę. Sorry, ale nie widzę. Naprawdę. No i już po zgromadzeniu. Fajnie macie, panowie. Gdzie wy biegniecie? Do Sargot. Dobra, no to sobie biegnijcie. Ja bym jeszcze splądrował wioskę, no ale kurde. Ja się boję, że tutaj przyjdzie jakaś armia na mnie. Zresztą, no, jak już mówiłem, wagierowie są dość mocno już osłabieni, ale naprawdę kilku przyjdzie, co ma po czterdziestu ludzi z takich sześciu. I, i ja wtedy mogę paść. Po prostu. Więc nie, nie. Krzesło skrzypi, zaraz je wyrzucę przez okno. Ech, nie ma to jak sobie kupić krzesło. W ogóle co chińskie się szybko psuje i to jest prawda, ponieważ kupiłem sobie krzesło, no to już dość w ogóle dawno to krzesło mam. Kupiłem je sobie chyba za, aż za sto złotych, to już naprawdę wyobraźcie sobie, jakie to jest idealne krzesło. Naprawdę wygodne, polecam każdemu. I co się stało? Cztery dni od zakupu podarło, podarło się ten, ten pokrojec z tyłu. Hmm. Podarł się po prostu, nie wiem jak to się zrobiło, ale podarło się i jako oparcie mam samą gąbkę, więc naprawdę Wajserr, Wajserr tutaj ryzykuje życiem i zdrowiem, żeby nagrać wam filmy, więc e, odświeżajcie co chwilę stronę, jak nie macie adblocka, nabijajcie wyświetlenia, a ja będę zadowolony, bo będzie mi się dobrze nagrywało i wy myślę, że także będziecie zadowoleni, bo, bo będziecie mieli często filmy. Tu mnie goni jakiś niefajny pan, więc e, o, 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 razem możemy go dojechać. Ja się zgadzam. Łopoj go. Pięknie. Dobra. Tutaj zobaczmy jakie. trzysta siedemnaście do dwustu ośmiu. No mam nadzieję, że w pierdziel nie dostaniemy. E, będę chciał go zajść od boku, chyba że to on będzie szarżował na mnie. E, więc zaraz zobaczymy. A niestety szarżuje. Dobra, no to już nici z taktyki. Nici. Znaczy tutaj taktyki nie można nawet zagrać, bo, bo szarżuje debil. No debil. I nie trafiłem. Spierdzielać. Bałwany jedne. Dobra, padł. No, przydałoby się, żeby ta broń miała troszeczkę większy zasięg, no ale niestety nie jest to jakiś ideał. Zresztą ta broń jest chyba po mrocznym jakimś rycerzu, więc... E, no szału nie ma. Nie ma szału, ale ma nawet sporo obrażeń jak na broń jednoręczną, więc nie jest najgorsza, naprawdę.
I troszeczkę tutaj widzę, że chyba przegrywamy, chociaż nie. Nie, nie przegrywamy, to dobrze. No my prowadziłem chyba pod względem nawet konnicy, ale to dzięki mnie mamy tyle konnicy, bo ja idę głównie w konnicy, więc... Więc powinniśmy to wygrać. Czemu jemu tak mało obrażeń zadałem? The fuck. No, teraz ładnie. Teraz padł. Dostał gębę. I padł. Dobra, ale tutaj nas od boku ładnie strzela. I już nie. Wow, <laughs> jak padł na brzuch. Naprawdę, świetnie jest tutaj e, w tym modzie zrobione. E, jak się nazywa? Ragdoll? Chyba tak. Naprawdę, no, to świadczy o tym, że nawet w ogóle przeciętny człowiek e, może zrobić naprawdę e, coś lepszego niż twórcy gry. Przy odpowiednim oczywiście doświadczeniu, bo to wiadomo, trzeba mieć pewne doświadczenie, żeby e, stworzyć takiego moda. No ale też trzeba mieć dużo czasu, żeby coś takiego zrobić. Naprawdę, jak się ma dużo czasu, e, wie się co i jak e, trzeba zrobić, to naprawdę można zrobić coś lepszego niż sam twórca i e, w pełni się z tym zgadzam, bo ktoś chyba nawet tak mówił, więc no, naprawdę. Ale nie, jednak przegrywamy i, i to mi się nie podoba, wiecie? Nie, tu zaraz koń mi zaraz padnie. I mnie tu goni. O, shit. Dobra. Okej, no jednego zdążyłem zabić. O, fuck you. Fuck you, game. <laughs> No to sobie powiem szczerze, nagrabiłem, wiecie? No tak solidnie nagrabiłem. Oni mają włócznie. Ja nie mam włóczni. Oni mają przewagę. Ja nie mam przewagi. Ale wiecie, no to jakoś możemy pomanewrować troszeczkę. No oni tak zwinni chyba nie są. Chyba. To wystarczy, że mnie jeden zatrzyma, a drugi mnie wywali z konia i to będzie niefajne. Popylamy normalnie jak żuk, żuk gnojak, no ale co, co ja zrobię? Eee, no zaraz mnie tutaj ściągną. No o tym mówię. Dobra, już tutaj jestem ściągnięty. Nie, jeszcze nie. Jeszcze mój konik zipie. No jakbym miał tamtego konia, to nawet bym połowy życia nie stracił. Może ćwiartkę, może. No dobra, no z tymi sobie raczej poradzę.
Będziesz mnie błagał o życie, nim nadejdzie zmierzch.
Pomocy!
Dobra. Okej, no koń dostał. Tylko koń. Oni tutaj mają blisko respawn, więc troszeczkę się oddalmy, żeby oni tak na mnie zbytnio nie szarżowali. Tam uciekają chyba, tak. Dobra, mają niskie morale, no to tyle dobrego, że oni uciekają. Ale bitka niczego sobie, trzeba przyznać. Jest całkiem spoko. Oni wolniej biegną ode mnie. To jest dobre. Jest bardzo dobre. Chodź tu. Dobra, jednak szybko biegną. A to mój jeju. Panie, nie strasz mnie pan. O, nie. Ale go może dopadniecie. Pięknie, nie, nie ma litości. Zabić go. No to żeście go dopadli. Brawo, gratuluję. Dostaniecie lizaka. Wow, no straty są dość spore. Nie żeby coś, ale są spore. Ale zdobyliśmy dużo renomy nawet. E, całkiem spoko punktu, e, punktów morali, więc jest dobrze, jest dobrze. Czy on będzie nas szarżował? Chyba nie. Nie, Skubaniec jest mądry, bo on teraz nie będzie szarżował, ma dobrą pozycję. Ma mniejszą przewagę od nas, tak więc... Dobra, ale my na pewno go i tak będziemy zachodzić od boku. Przynajmniej będziemy się starać. A czy nam się uda, to już zobaczymy. Dobra, tam moi idą. Nie wiem, ale ten kretyn szarżuje na nich. Dobra, niech potraci jednostek. Niech traci. Gdzie są moi? O, tutaj biegną. Kawaleria. Chodźcie tutaj. Chodźcie na to może wzgórze. Gdzie on jest? On jest tam. A, to jeszcze kawał drogi. Panowie, chodźcie tutaj. Tutaj tak pięknie ich zajedziemy. Dobra, panowie, za mną. Prawda, będziecie mieli szarżę pod górę. Eee, ale będzie jakaś szarża. Zresztą on, no on się zajął nimi, więc... Dobra, panowie. Atakujemy. Patrzcie, to będzie coś pięknego. Patrzcie, te łaciate nie mają szans. O kurde, no nasi się zgromadzili w jednej grupie. To może jest jednak nie najlepszym pomysłem. Ale coś jest, prawda? Tak? Coś jest. Pierwszy cię zdjąłem z konia. Skurczysynie jeden. Ale panie, nie uciekaj, to jest niehonorowe. Najpierw ty mnie chciałeś zabić, a teraz uciekasz? Ja nie uciekam. No dobra, może czasami. Dobra, nasi ruszyli. To już. Pozamiatane. No nie, pozamiatane to jak na Ukrainie, no co? No, Ukrainy wschodniej nie ma. Zachodniej, przepraszam. Nie, wschodniej, tak, Jezu.
Dobra. Trzech zginęło, dziwo. Okej. No nie miał żadnych więźniów, no szkoda. Ale patrzcie, no mamy tutaj piękne zbroje, które na pewno nam wynagrodzą te, te straty, tak? No, z dwa klocki na pewno za to zarobimy, na sto procent. Zwłaszcza, że mieli potężnego konia, więc no. Więc tak. Więc tak. E, jesteśmy blisko Kuraw? Jesteśmy. Więc zajdźmy do Kuraw, Riwaczek nie, nie będziemy wspomagać Polmarów w ich gospodarce handlowej, tylko będziemy nas wspomagać. Tak, jesteśmy patriotami. A zajdźmy do tej wioski jeszcze, weźmy rekrutów. Dobra, oczywiście rozdamy doświadczenia dla naszych ludzi. Dobra. Dobra, tylko dojdźmy do tego miasta. Może złapię ich. pięć trzy, pięć sześć. Dobra, nie, nie będę ich tam. Wieśniacy są niczego winni, więc oni tylko są biednymi ludźmi. Więc nie będziemy aż tak chamscy i nie będziemy ich zabijać. Ach, ten Wajserr, jaki on dobry. Nie. <laughs> Dobra, a w ogóle ktoś tutaj siedzi, czy nie? Nie ma nikogo, no, no nie ma lady, no. Co, w ogóle tu już uczty nie ma. Uczta trwała aż dziesięć minut. Gratuluję królu. Dobra. O, zarobimy duże pieniążki. Bardzo dobrze. Okej, no zapłać ile możesz. Dobra, handlarz. O, panie, też nie masz za wiele. Okej. I handlarz chuniami. Coś jeszcze? Wszystko, dobra. Wow, ale oni szybko jedzą jedzenie. No nie poda mi się to. Ale zobaczmy, ile mamy pieniędzy w takim razie. Mamy trzynaście tysięcy. Wyszliśmy na prostą, można powiedzieć. No mamy... No jeszcze w banku nie sprzedałem. Dobra. No nieważne, nieważne. Na razie rozdajmy doświadczenie dla naszych ludzi. Posadnik, Darga, ee, na pewno jeźdźcy, siostra miecza, jak najbardziej. Wojownik i wszyscy chyba, tak? Tak, dobra. Ja jeszcze, jeszcze jestem ciekawy, za ile ja będę miał sto sześćdziesiąt cztery. Dużo. Jeszcze trochę dużo. No już mamy sto sześćdziesiąt pięć praktycznie. No to jeszcze trzy tysiące. Troszeczkę ponad. Dobra, ale mamy wysokie morale, no to jest tyle dobrego w tym. Dobra, weźmy tutaj nasze rdzenne ziemię i po... weźmy troszeczkę, porekrutujmy. Eee, rekrutów, tak.
Kurde, jak mi się spać, to jest trzecia w nocy, już o piątej trzydzieści będę wstawał, więc chyba nawet nie opłaca mi się iść spać. Hmm. Nie wiem, ludziska, nie wiem. Ja to, ja to jestem, jednak jestem no life'em, przyznaję się. Byłem od zawsze no life'em, e, nigdy nie wychodzę na dwór i, i jest mi z tego powodu smutno. E, Królestwo Nordów Pomarskie wygas... E, aha, pakt obronny. No dobra. Ale mamy jeszcze jakiś tam pakt handlowy z nimi, więc... No zawsze coś. Dobra, proszę tutaj ochotników. Um. No, odbudowali nam wioskę, no pewnie jest nędzna. Jak nam splądrowali, to... O, panie królu. E, wytrzymaj się muś. No nie wytrzymaj, ja pizgam. Chodź tu. pięć sześć. No nie, no... No ciota, ciota. No ten zamiast mu pomóc, to sobie idzie do zameczku. No fajnie, fajnie. stu siedemdziesięciu trzech mogę mieć, okej. Wow, aż jeden. Proszę bardzo. Moja wioska mi da z, przynajmniej z pięciu. Moja wioska mnie zna, yy, mają duże podatki, ale... Ale jestem miły, staram się być miły dla nich. A to, że hajs się nie zgadza, to już, to już ten. Już nie moja wina. Ej, pięknie, sześciu. No kurde, dobra, nie, jednak wiecie co? Może dajmy na średnie te morale, bo... No bo to nie wygląda najlepiej. Gdzie jest starszy wioski? Tutaj jest starszy wioski. Chodź tu. Ziomek. Um, mm, A nie, to szambelan. Tak, to był szambelan. A to idziemy do centrum wioski i w takim razie... W centrum wioski załatwimy sprawy. Kurde, jakby było jakieś fajne, dłuższe zgromadzenie, no to... Kurde, znaczy uczta, no to z chęcią bym...
Tak, panie?
E... No z chęcią bym jakąś tam lady poznał, ale no nie ma.
Normalne podatki.
Normalne.
Pchi.
Co ty tam mówisz? Mam ściszone słuchawki, więc... Dobra. W takim razie, no mam nadzieję, że się teraz nie będą gniewać. Mają normalne podatki, więc chyba nie. Oby nie. Mamy maksimum ludzi, mogę oczywiście jeźdźca i wojownika. Dobra.
Czy coś jeszcze? Ja nie wiem, jakieś kampanie są? A, no i patrzcie, jak te śmiecie wykorzystują. My zajęliśmy, zajęli nam osłabieni Walgierowie, a oni pełną mocą na to ruszyli. No, Polmarowie się rozwijają i to mi się nie podoba, bo na pewno w przyszłości będziemy mieli z nimi dużo wojen, bo... No praktycznie już pogra... graniczymy z nimi, no. Tylko te dwa zameczki oddzielają nas od nich, więc... No, nieciekawie, na pewno. Jak tutaj inne państwa. No, inne państwa jak to państwa. No, sporo robią jeszcze Saranidzi. Ale to wszystko. Dobra ludzie, ja chyba będę już kończył, tak więc jeżeli wam film się podobał, to napiszcie komentarz. Ja dziękuję za oglądanie i za poświęcenie mi czasu. No i to chyba wszystko. Dzięki, no i cześć.